Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem, jak widzicie, gramy tylko głową. Gramy tylko głową, bo musimy znaleźć nasze części ciała, które gdzieś są tam porozsypywane. Z tego, co się orientuję, to ktoś może nam zabrać nogi albo ramiona. Mam nadzieję, że tego nie zrobi, chociaż yy, powiem wam szczerze, no mi się wydaje, że mam słodkie ubranko, więc ktoś, ktoś może mi zabrać. Ktoś, ktoś. Ktoś, gdzie jest... Nie, nie gdzie jest ktoś. Horton słyszy ktośa. Czy ktoś to oglądał? Słowo dzisiejszego odcinka to jest ktoś. Tam są jakieś, czekajcie, co to jest? Jak wygląda moje ciało w ogóle? To na pewno nie. Moje będzie takie kolorowe. Czy to? Nie, to jest Kitty Cat, Kitty Cat Bloxy. Dobra. Gdzie są moje rzeczy? Gdzie są moje rzeczy? Poczekajcie, a tu w namiocie może? Nie. Czy dam radę wejść na... Chociaż na drzewie nie powinny być moje rzeczy. Jak będziecie gdzieś widzieć moje części ciała, to dajcie mi znać w komentarzu. Ludzie tutaj wyglądają w ogóle... Ojej, piknik! Jak słodko! Ludzie tutaj wyglądają w ogóle jak totalne jakieś cyborgi, jakieś transformersy. Ty każdy... Czy... Myślałam, że mam moją koszulkę. Myślałam, że mam moją koszulkę i chciałam ją ochrzanić. Tu ktoś banana wywalił. Czy ja się mogę wy- wy- wywrócić tylko na głowę? Czy tam jest coś mojego? Ej, to jest chyba moje. Nie, to chyba nie. No głową, ej, to trochę creepyowo wygląda, nie? Czekajcie. No. O. Widzicie? Hupu! Yy, dobra, ja oślepłam. Czy moje ciało tu na pewno jest? Nie mam żadnego pojęcia. To jest jakaś piłka. Tu są rozgwiazdy, muszle. Tam też jest piłka. Kurde, ej, w ogóle nie widzę swo... Nie, to też nie jest moje. Muszę się zac- zacząć na ludzi rozglądać. Cześć. Na ludzi rozglądać, czy nie mają mojego ciała na sobie. Ale na razie chyba nikogo nie widziałam albo nie zwróciłam uwagi. To te... Co to jest? A, to ktoś Wednesday jest. O Jezu, się wystraszyłam. Halo, czy ktoś widział moje y, ciało? Moje szczątki? Czy ktoś widział? To jest moje! Spadaj! Spadaj, to jest moje. No nie, no widzicie, ona ma moją nogę! Ona ma moją nogę, no bez kitu. Czyli chyba nie będzie kolekcji mojego ciała. Chyba musimy się czegokolwiek chwytać i zobaczyć, co na koniec z tego wyjdzie. Jaki transformer. Transformer. O, tutaj są te. Czy to jest moje? Nie, to nie jest moje ramię, ale nieważne. Ha! Wzięłam. Czy ja to chcę? Ja nie chcę takich. Co to są w ogóle? O. O, dzięki. A, to ona mi oddała. O, jak słodko. A jak ja się mogę pozbyć tej nogi? Czekajcie, jak ja mogę się pozbyć tej nogi? A, dobra. Dobra, czyli muszę kliknąć tu na nogę, żeby się pozbyć tej nogi. Tutaj jest jaka, jakiś top. <clears throat> No, sexy, sexy. Sexy koszuleczka. O, tam jest moja druga. Nie, to nie jest moja noga.
To nie jest moja noga. Ktoś sobie ją już przywłaszczył. Czy ktoś widział moją drugą nogę? Ja nie wiem, czy ją ja mam. Czy, jej, czy ja mam tors, nie? Aha, dobra, dzięki. A oddasz mi moją nogę? Znaczy nie masz mojej nogi, ale mogłabyś mieć. Bardzo mili gracze tutaj są w ogóle. Bardzo mili. Oddają sobie części ciała, bo na przykład yy, wy tego nie wiecie, yy, bo oczywiście tego na kanale nie będzie. Ale yy, ja ostatnio jak sobie obczajałam tą gierkę, czy to się w ogóle nadaje, czy nie, yy, miałam kłótnię tutaj. Miałam tutaj kłótnię, wręcz walkę tu miałam z jedną dziewczyną, bo chyba nie ogarniała, o co gra chodzi i yy, jeździła po mnie, także no. Sobie pogadałam w innym języku. <laughs> Nie, to też nie jest moje. Czekajcie, ja nie pamiętam nazwy. Adelan. Dobra. Adelan. Julka. Julka to chyba nie przyszła. <gasps> O Jezu. Adelan, dobra, a ramię czyje? Ej, ale w ogóle... No dobra, bo sobie oddajemy, no ale kurczę, ja i tak nie widzę nikogo z moim ramieniem, z moją nogą i z moim torsem, nie? Także, także ogólnie no fajnie. Musimy znaleźć, musimy znaleźć. Tylko że ja teraz muszę tutaj skakać. I to może mi nie wyjść dobrze. Czekajcie, gdzie ja jestem tutaj? Dobra, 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 dobra. Jakie skupienie w ogóle. Szukanie części ciała. Tu nie. Może ja z góry coś zobaczę właśnie. Kurde, nie wiem, no. Moja noga! Moja noga! Jest! Słuchajcie, czy... Czy to jest moje ramię? Nie, to jest ta dziewczyna chyba, ta... Ta taka... Coś się z nią wymieniałam, czekajcie. Ej, ja miałam twoją rękę, ale... Ja nie wiem, gdzie ona jest. Czy ty ją wziąłeś? Nie, ona tam na górze jest, ziom. Muszę znaleźć tą blondynę. Muszę znaleźć... O, nie, to jest Kama. Gdzie jest ta blondynka? Oddam ci rękę. Poczekaj, poczekaj, gdzie ty jesteś? Czy to ty? Nie, tamta miała taką koszulkę malutką. Co jej y, tułów zabrałam. Chyba. O, nie, to blondynka? To ta chyba. Poczekaj, poczekaj. Ej. No poczekaj, ej! Ej! No poczekaj, no chodź. Ej. Ej. Dobra, masz? A ja nie. O, to ona, ona miała moje ramię, a ja miałam jej ramię? Ale słodko, moja psia psi. Jestem takim totalnym potworem, bo nie widzę swojego tułowia. Czy ktoś ma mój tułów?
Czy ktoś ma mój tułów? No bez jajec! Gdzie jest moja koszulka? Gdzie jest moje ciało w ogóle, nie tylko koszulka. Tu jest jakaś ta... To nie, ty jesteś chyba cała już. Żabka. Czy w iglo? Nie. O, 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 o! Jest! Słuchajcie, jestem sobą! Jestem sobą! Dziękuję bardzo. To idziemy sobie teraz pozwiedzać, skoro jesteśmy sobą. Zebraliśmy całe swoje ciało. Ale to jeszcze nie, ojej. To się rozpada. Czekajcie, co tutaj jest? A jak są wyniki tu liczone? Że, że co? Że ile razy w to grałam, ile razy ciało skompletowało? No jeżeli ktoś skompletował ciało prawie trzy i pół tysiąca razy, no to naprawdę jest chyba no life'em, nie? Sorry. Jest tu jakaś piłka do grania w to? Nie widzę. A dobra, i teraz możemy ten. Teraz możemy się pohuśtać. Apa! Jej! Słuchajcie, a tu czyje ciało leży? Ciało. Jest! Językokiego. Językokiego. Trans- o, Transformers! Transformers! <laughs> Give me back. <laughs> Walczą, walczą jak ja ostatnio. Walczą jak ja ostatnio. Transformers, Patrycja. Patrycja to nie będzie ta w okularach? Mega kaczka. Chyba, chyba kaczkę po chińsku lubi. Ma taki kapelutek. Tutaj co jest? Geralt, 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 Geraldo! Patrycja? Nie, ty jesteś kama, to ja miałam coś od ciebie. Gdzie jest Patrycja? Patrycja! Twoja ręka tam leży, Patrycja! To była ręka? To była ręka! Patrycja! A to też to on jakiś jak ten, jak Einstein wygląda, czy coś. Kuba. Kuba! Kuba! Adelan. Nie, ja już nic nie zbieram, bo ja już mam swoje ciało. Ja nie chcę, żeby mi ktoś znowu zapierdzielił i żebym dwadzieścia minut szukała mojej nogi albo ramienia. No dobra, no to jest Patrycja. Chyba że on sobie weźmie. No właśnie. Chciałam już iść szukać Patrycji, pomóc jej, ale już jakiś koleś zabrał, także spoko. O, ten ma rybki! Sprotki! Test, czy jak spadnę stąd, to się zabiję? Nie.
W ogóle mo- moje części ciała nie były chyba aż tak pochowane z tyłu, chociaż nie wiem, bo nie widziałam bardzo długo swojego tułowia i potem yy, chyba ktoś zostawił, no bo wcześniej go tam nie było. Kurde, mogę się położyć? Mogę się położyć? Mogę się zrelaksować? Chyba nie. Chyba dla pizzy są tylko. Ej, pogramy w nogę. Nie no, słuchajcie, kochani. O, szachy! Też dla pizzu. Też nie można usiąść, nie można pograć. Ciasto czekoladowe. Jakieś masło orzechowe. Kurde. Jakaś kawa inka. Kanapeczki, jabłuszka. Ojej, dżemiki niebieski? Niebieski? Że jagodowy? Nie powinien być fioletowy? Nie wiem. Ojej, tam ktoś jest małpką? Tam ktoś jest małpką. Ta. Sobie skoczyłam. Uuu, skrzydła, ja bym takie skrzydła chciała, ale nie, nie stracę teraz swojego tułowia. Poczekajcie na chwilę. Wow! Wow! Dobra, starczy. Starczy. Ja chcę moje. Ja chcę moje. Ej, oni tu zrzucają swoje części ciała, ty normalnie. Jak ja bym tak miała grać, żeby znaleźć najpierw swoje, potem szukać czyichś i robić potwora, to ja bym musiała zrobić odcinek chyba pół godziny, nie? Chyba że na przykład chcielibyście kolejny odcinek z tej jakże, z tej jakże dziwnej i głupiej na swój sposób gierki. Chociaż nie sądzę, że ktokolwiek będzie chciał. Ale jeżeli coś, to dawajcie znać w komentarzu. To wtedy może się pobawimy w jakieś Transformersy, będziemy szukać ciał. Będziemy szukać ciał. Jezu, jak to wygląda, mam, wygląda, jak to, jak to brzmi. Ja mam nadzieję, że YouTube mi za to nie zablokuje filmu, bo nie o to chodzi. Yy, Panie YouTubie, policja YouTube'a, yy, gramy tylko w grę na części ciała w Robloxie, dobra? Uspokójmy się. Yy, I fajnie jakby to były przyciski. I wtedy mówię, wtedy sobie poszukamy innych części ciała i będziemy robić takiego jakiegoś dziwnego Frankensteina. A na ten moment zostawiam wam link do gry w opisie. Mam nadzieję, że podobał się taki bardzo, bardzo, bardzo luźny filmik. Zostawiacie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!